W skład mojego teamu wchodzą trzy osoby, które zazwyczaj są w parkingu. Jest to Piotr Ratajszczak, Tomek Janowski oraz Adrian Prończak, mój wujek, który jest menadżerem. Dwóch pierwszych to byli mechanicy i plus ja.
U Piotrka pracuję od tego sezonu, odpowiadam za umycie motocykli, żeby motocykle były czyste. W czasie zawodów odpowiadam za koło, zębatki. Pierwszym mechanikiem jest tutaj Piotrek Ratajszczak, który odpowiada tutaj za gaźniki, sprzęgła. No i w czasie zawodów za pomoc w decyzjach u Piotrka. <clears throat> No i też dysze, zapłon, takie ważniejsze sprawy.
Za sprzęt, za te ważniejsze takie rzeczy, które są, czyli sprzęgło, gaźnik, odpowiada Piotr. Tomek tak naprawdę uczy się tego wszystkiego, więc jeszcze robi tą najczarniejszą, że tak powiem, robotę. Adrian jest menadżerem, który generalnie wszystkie dookoła rzeczy, że tak powiem, ogarnia i no i ja jeżdżę na motocyklu.
Dzień meczowy mechanika żużlowego. Na przykład wczoraj mieliśmy w piątek trening, mieliśmy od rana w sobotę, siedzieliśmy na warsztacie do godziny 20. Bus był przygotowany, motory były przygotowane. Dzisiaj przyjechaliśmy tylko na godzinę 14 spakować motocykle i wszystkie inne potrzebne rzeczy. No i wyruszyliśmy na stadion około godziny, nie wiem, 15:10. I tak to mniej więcej wygląda na meczach domowych. Wiadomo, jeżeli jedziemy gdzieś na wyjeździe, to adekwatnie musimy wcześniej przyjechać na warsztat, spakować busa i ruszyć w drogę, nie? Tak jakieś 3-4 godziny przed meczem trzeba już być, odbiory motocykli przygotować, posprawdzać. No i czekamy na rozpoczęcie meczu.
Bywają czasami gorsze momenty, chyba jak w każdym teamie, ale raczej staramy się w teamie mieć bardzo takie bliskie relacje, czyli przyjacielskie, nawet, że tak powiem, czasem rodzinne, więc staramy się utrzymywać zawsze dobrą atmosferę, bo to jest klucz też do sukcesu.
Tak jak rodzina, jesteśmy jak rodzina. Wspieramy się, jak każdy ktoś ma słabszy dzień, to jeden drugiego wspiera i podbudowuje go, żeby było wszystko ok.
Bywają jakieś gorsze momenty, ale te emocje raczej staram się gdzieś wyrzucać lub po prostu radzić sobie w jakiś inny sposób niż po prostu wyżywać się, że tak brzydko powiem, na chłopakach. Więc staram się zawsze rozmawiać, bo rozmowa to jest ważna część tej całej układanki, także nie, emocje raczej tutaj staramy się tłumić.
Jak każdy tutaj wymaga, no i bo wie, czego oczekuje i oczekuje od nas, żeby to było wszystko zrobione.